Jestem mama świnka. To mój mały brat, tata świnka Peppa. To George'a. Pedały. Nowy samochód.
Dzisiaj Peppa z rodziną będą jeździć swoim zielonym samochodem.
A może opuścimy dach?
Tak, proszę.
Ojej, zaczęło padać. Jedany pies w ciężarówce dziadka psa.
O, dzień dobry panu. Nie wiem, co zrobiłem, ale to się powtórzy.
Panie świnko!
Jakieś ostatnie słowa?
Nie.
Ojej!
Tata świnka dostanie
Mandat.
Co?
Jajco.
Jest wieczór. Peppa i Peppa tańczą w salonie przy swojej ulubionej muzyce. Tata świnka odkurza przedpokój. A mama świnka jest w swoim gabinecie i robi coś bardzo ważnego na komputerze.
O. O!
O.
Mamo, tato, zgasło światło i tata świnka
Się zestrał.
Co?
A few moments later.
Witam. Wiadomości?
To Hagi Wagi. Psychologowie biją na alarm. Psychologowie biją
Tatę świnkę.
Co?
Tata świnka mówi, że
Zjadł całą elektryczność w mieście.
zgaście światło.
Zgaś to światło, bo zaraz ci przypierdolę.
Zgoda, Peppo. No, zostaw mnie! Zostaw!